dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Oscary cztery dni temu, trzy w zasadzie dla nas. Co się stało? Co się stało na Oscarach? Jedni mówią, że to wielka zmora, inni mówią, że to narodziny potwora, jeszcze inni mówią, że to wielka draka, że Bong dostał Oscara. Bączek wszedł na te Oscary, wyniósł wszystkie złote gary, spowodował, że żygają w Ameryce ci, co srają. Tak czy siak jest jeden morał, taki, który trzeba wiedzieć. W Ameryce się zesrali. O tym chcę wam dziś powiedzieć. Znaczy, zu-, zupełnie szczerze, jakby takiego incydentu kałowego na taką skalę to ja nie widziałem od... E, słuchajcie tego, bo to jest w ogóle fenomenalne. To jest fenomen na, na skalę, na skalę światową. Parasite jako chyba pierwszy, tak mi się wydaje, że pierwszy w historii nieanglojęzyczny film zdobywa nagrodę za najlepszy film. Główna nagroda Best Picture na Oscarach do tej pory była totalnie niedostępna dla filmów nieanglojęzycznych. Jednak w zeszłym roku totalnym przebojem wdarła się tam Roma, która już przez wielu wtedy była uważana za przypadkowo, e, za przypadkowego zwycięzcę. E, jednak tak się okazało, że, że w zeszłym roku wygrał, e, Green Book. No i w tym roku trzeba było też wybrać najlepszy film, jak co roku. I nagle Akademia zdaje sobie sprawę z tego, że wow, jest strasznie dużo dobrych filmów, jednak chyba Parasite był najlepszy. W sensie totalnie wiedziałem, mi się Parasite podobał mniej niż na przykład, e, Historia Małżeńska, ale to jest tylko i wyłącznie moja opinia, jednak wiem, że z punktowego film, fi-, z, jednak wiem, że z filmowego punktu widzenia to właśnie Parasite jest dużo filmem ciekawszym, odkrywczym. A, i wydaje mi się, że to jest jeden z tych filmów, który każdy powinien po prostu obejrzeć, nie? Jakby to, to jest dla mnie oczywiste. A potem przychodzą Amerykańcy i robią to.
You got to be <laughs> shitting me, right? This has to be a joke. This absolutely
Ten człowiek nazywa się Robert Storms i jest małym youtuberem amerykańskim mającym dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji niecałych. I stworzył film, który nagle wybuchł. Wybuchł ten film o Oscarach, w którym wypowiada się w bardzo nieprzychylny sposób o Parasite, mówiąc, że... A zresztą sami zobaczcie.
with Parasite winning Best Picture. It already was nominated and won for Best Foreign Film. So if Best Foreign Film is the equivalent to Best Picture for the foreign films, why is it then allowed to be nominated for Best Picture?
I mogłoby się wydawać, że taki człowiek chyba najwyraźniej nie ma wiedzy filmowej, albo po prostu jest bardzo zagorzałym osobą o kontro-, o kontrowersyjnych, prawicowych poglądach. Y, nie wiem, nie oglądałem innych jego filmów, to jest tylko jedna kropelka w całym tym morzu gówna. I najlepsze jest to, że w Polsce nie ma z tym problemu, że w Polsce nie widać jakby tych wszystkich dziwnych głosów o tym, że no
Parasite, kurwa, dlaczego Parasite?
Co wy kurwa zrobiliście?
Polacy ten film jako zwycięzcę przyjmują zaskakująco pozytywnie. Jakby cieszą się, ponieważ z drugiej strony my widzimy się w miejscu tych Koreańczyków. I jest jedna ważna rzecz poruszona w tym filmie, która jest w ogóle wzięta od złej strony moim zdaniem. E, mianowicie kwestia zwycięstwa filmu w dwóch kategoriach nieanglojęzycznej, jako Best Picture nieanglojęzyczny i anglojęzyczny. A w sensie w ogóle ogólny, bo to, to jest ważne. To nie jest tak, że to jest anglojęzyczny i nieanglojęzyczny, to jest tak, że to jest ogólny i nieanglojęzyczny. Problemem, którego nie rozumie tutaj autor filmu, czyli ten Storms, nie pamiętam już jak mówię, Robert Storms chyba, jest to, że filmy nieanglojęzyczne trafiają do dużo, dużo mniejszej publiki. Filmy nieanglojęzyczne oglądają tylko ludzie, którzy są faktycznie fanatykami kina. I mówię tutaj zarówno o polskim kinie, na zasadzie, że my w Polsce oglądamy polskie kino, kino hollywoodzkie i bardzo rzadko do, dorywamy się do produkcji, no spoza tej, tej, tej bandy, tak? E, ewentualnie może jeszcze jakaś francuska czasami, tak? Bo francuskie kino też ma taką prestiżową, prestiżowy status. Ale w takim U S A nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek z własnej woli poszedł na Boże Ciało, ponieważ leciało w kinie i jest to duży film, tak? Dla nas to jest duży film, dla nich to jest jakieś psiapsidło wydane, kurwa, dlatego, bo po prostu ktoś miał pieniądze na to, żeby rozpocząć dystrybucję w U S A i tak tej dystrybucji to było tyle, co pies napłakał. I dochodzi do takiego momentu, w którym po prostu ci ludzie nie akceptują zwycięzcy, który nie jest anglojęzyczny, bo nie są zaznajomieni z tym kinem, nie? I, i taki gość będzie prał się, pruł się o to, że będzie musiał iść na film teraz, który wygrał Oscara i obejrzeć go z napisami, bo, <laughs> bo, będzie, bo nie ma dubbingu i będzie oglądał z napisami jak pleb. Oczywiście film, który wygrywa zarówno kategorię nieanglojęzyczną, jak i anglojęzyczną, to jest rzecz, którą warto by było omówić, ponieważ ja na przykład uważam, że e, mimo wszystko to jest właściwe, no bo koniec końców taki film nadal konkuruje w obu kategoriach. E, każdy film konkuruje w obu kategoria-, kategoriach, po, po prostu jakby niektóre te, które są nieanglojęzyczne, nie są tak dobre jak te anglojęzyczne, nie są tak popularne i nie mogą zostać nominowane do głównej kategorii z wielu przyczyn. W tym przypadku jednak Parasite na tyle podobał się krytykom i filmowcom, że po prostu Akademia postanowiła go nominować do głównej kategorii, tak jak Romę w zeszłym roku, co nikogo nie powinno dziwić. Co jednak warto zaznaczyć w tym wszystkim, jeśli mielibyśmy już rozmawiać na ten temat, to widzę argumenty za tym, żeby zwycięstwo, jeśli film nieanglojęzyczny ma wygrać kategorię główną, to może dać, można dać innemu filmowi zwycięstwo w kategorii nieanglojęzycznej. Dlaczego w ten sposób? Dlatego, ponieważ jeśli ten film zdobywa za najlepszy film ogólnie, to można było go wykluczyć, żeby inny film także mógł zostać wypromowany w U S A, co otworzy trochę bardziej rynek. Bo w tym momencie mamy sytuację, że Parasite będzie chciało być, ludzie będą chcieli, żeby Parasite było grane wszędzie, absolutnie. Ludzie będą chcieli chodzić w małych miasteczkach na Parasite, ludzie będą chcieli chodzić w Stanach na Parasite, ludzie będą wszędzie chcieli pójść na Parasite. Chociaż w Stanach to może nie. A dajmy na to, gdyby taki Ból i Blask, chociaż Almodóvar to też nazwisko, no to może weźmy już to polskie Boże Ciało, nie? Chociaż bardzo nie chciałem tego robić. No ale nawet jeśli takie Boże Ciało wygrałoby wtedy za kategorię nieanglojęzyczną, to nadal twórcy mogliby rozwijać się z tych pieniędzy i z tej jakby marki, którą wyprodukowali sobie na Oscarach. W tym momencie Parasite zgarnia wszystko.
I myślę, że Parasite dużo by ta jedna statuetka nie zmieniła, a wiele zmieniłaby jakiemuś innemu filmowi, który by to dostał. To też jest poniekąd dobra opcja, ale z drugiej strony zupełnie fair jest, jeśli dany film zgarnia obie kategorie, jeśli dany film zgarnia i kategorię nieanglojęzyczną, i kategorię ogólną, to nadal niczego nie zmienia, bo to jest w zasadzie fair przyznawanie nagrody, bo bierzemy wreszcie pod uwagę wszystkie filmy, które wychodzą na świecie, a nie tylko te, które są wzięte z Hollywood i mają najlepszą promocję, bo oczywiście Oscary są dookoła promocji, każda nagroda jest dookoła, dookoła promocji. Najpierw krytyk musi zobaczyć dany film, żeby na niego zagłosować. I co z tego, że taki Edgar Wright widział Boże Ciało i uważa to za, uważa Boże Ciało za bardzo dobry film, skoro w zasadzie nikt inny go nie widział. To jest trochę taka sytuacja jak z Zimną Wojną w zeszłym roku, że Gal Gadot też widziała Zimną Wojnę i też bardzo chwaliła Zimną Wojnę w mediach społecznościowych, ale nadal to nie była tak duża promocja, żeby jakkolwiek wejść do yy, głów ludzi głosujących, tak? To po prostu.